Cześć! Jak wyobrażacie sobie typowe Volvo z lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych? Duże, kwadratowe, zwykle kombi z klasycznym napędem, o architekturze przypominającej cegłę i podobnym oporze aerodynamicznym. I to samo Volvo pokazuje w osiemdziesiątym piątym roku coś takiego. Małego hatchbacka, bardzo aerodynamicznego, trzydrzwiowego z napędem na przednią oś. Tak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku wyglądał najnowszy model tej marki, czyli Volvo czterysta osiemdziesiąt, o którym dzisiaj Wam opowiem. Samochód stworzony dla rynku U S A, który nigdy nie trafił na tenże rynek. Yy, Przed rozpoczęciem odcinka chciałem także poprosić o subskrypcję. To bardzo pomoże w rozwoju tego kanału. Będę mógł wtedy się rozwijać jeszcze bardziej i dla Was będą jeszcze lepsze treści. Także serdecznie zapraszam, a teraz nie przynudzam i wrócimy do dzisiejszego bohatera, czyli Volvo czterysta osiemdziesiąt. Z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku ten egzemplarz pochodzi, ale tak jak powiedziałem, jego historia zaczęła się znacznie wcześniej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku przedstawiono informację w prasie o tym samochodzie, natomiast w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku na salonie w Genewie każdy mógł obejrzeć ten nowy, awangardowy wręcz projekt, ale niekoniecznie każdemu się podobał, co miało odzwierciedlenie w późniejszych wynikach sprzedaży, ale o tym za chwilę. Na razie troszkę o koncepcji. Ten samochód miał być, był dzieckiem kryzysu, bo kryzys paliwowy jednak dał się mocno we znaki tej zasłużonej szwedzkiej firmie i trzeba było coś zmienić. Nie można było produkować już takich paliwożernych samochodów i trzeba było produkować troszkę bardziej ekonomiczne auta, a szczytem ekonomii miał być właśnie projekt G trzynaście, który później zmieniono nazwę jego roboczą na M P G, czyli Miles, Mil per Gallons, czyli mile na kilometry, aby więcej tych mil można było przejechać, bo Ameryka była dużym rynkiem dla szwedzkiej firmy. I właśnie z myślą o tym rynku powstał ten oto samochód, który dzisiaj możecie podziwiać, ale takiego auta tam nie znajdziecie, za to znajduje się tutaj koło mnie. Maciek przyjechał nim z Rzeszowa do Stalowej Woli. Pozdrawiam go teraz serdecznie i dzięki niemu, dzięki jego zapałowi, bo trzeba mieć zapał do takiego samochodu, możecie podziwiać ten egzemplarz. To, co najbardziej przyciąga w tym samochodzie, to jego bryła zewnętrzna, bryła, która została opracowana przez Holendra, chociaż początkowo miano się tym zająć we Włoszech w firmie Bertone, ale projekt Johna de Vries Okazał się lepszy, chyba faktycznie taki był, i ten ostatecznie wprowadzono do produkcji seryjnej. Ta osoba, John de Vries, jest znana także z innego projektu Volvo trzysta czterdzieści. Opowiadałem o tym właśnie na filmie dotyczącym tego też ciekawego, małego Volvo. Samochód nie jest wielki, ma cztery metry dwadzieścia pięć centymetrów długości, sto trzydzieści jeden centymetrów wysokości i sto siedemdziesiąt jeden szerokości. Był projektowany z myślą o rynku amerykańskim, tak jak powiedziałem, w związku z tym właśnie zastosowano lampy typu pop-up, aby były na odpowiedniej dla amerykańskich przepisów wysokości. I ten zderzak, tak wysunięty do przodu, to jest właśnie zderzak typu five miles bumper. Yy, dlatego, żeby on przy pięciu milach na godzinę się nie odkształcił. Ale auto do Ameryki nie trafiło, taka scheda została po tym, yy, rozwiązaniu, natomiast całkiem nieźle to wygląda, trzeba przyznać. Ale jeszcze jest jedna ciekawostka. Ten samochód w większości wykonano jego poszycie z tworzyw sztucznych. Metalowy jest dach, błotniki i tyle. A tylna klapa jest wykonana ze szkła. To po prostu podnoszona szyba. Volvo na tym polu ma pewne tradycje. Weźmy chociażby taki model jak P tysiąc osiemset z lat sześćdziesiątych, później czterysta osiemdziesiąt, a później jeszcze C trzydzieści, która już niedługo też zapuka do drzwi samochodów klasycznych. Pod tą pokrywą nie mamy bardzo dużego bagażnika, ale nie zdradzajmy wszystkich szczegółów. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest taki spoilerek, który w teorii miał powodować niebrudzenie się tej tylnej szyby, ale w praktyce, w praktyce jest zupełnie inaczej. Teoria i praktyka w tym samochodzie się od siebie naprawdę bardzo różnią w wielu aspektach. Yy, wróćmy jednak jeszcze do tego samochodu i jego ciekawych rozwiązań stylistycznych. Zobaczcie, jak umieszczono zamki drzwi. Są umieszczone tutaj nad klamką, właściwie na wysokości szyby. To było wygodne dla ludzi, którzy nie musieli się schylać tutaj, dla wysokich Szwedów, którzy nie musieli się schylać, tylko po prostu mieli troszkę wyżej ten zamek i nie rysowali karoserii swojego nowego Volvo, które wcale tanie nie było. A to też powodowało jego, no, nie największą popularność rynkową. Dobrze, mówiłem o tej popularności, powiem Wam. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, do września, siódmego września dziewięćdziesiątego piątego roku, tych samochodów wyprodukowano między siedemdziesiąt sześć a osiemdziesiąt tysięcy egzemplarzy. To naprawdę niewiele.
To nie był sukces sprzedaży, ale ja uwielbiam takie samochody, auta, które często są przekleństwem dla działów handlowych. Dla mnie są miodem na serce, bo są rzadkie, unikatowe, ciekawe i można dużo fajnych rzeczy się o nich dowiedzieć, można o nich dużo Wam opowiedzieć. Chociażby Renault Avantime też było takim ciekawym samochodem. Yy, tutaj macie filmik i też było klapą, jeżeli chodzi o sprzedaż. Dobra, Avantime był o wiele rzadszy, ale tych Volvo też dużo nie zostało, bo mimo że ta firma słynęła z bardzo dobrej jakości samochodów, może troszkę topornych, tak jak powiedziałem, cegieł, ale te samochody były bardzo dopracowane. Natomiast jeżeli chodzi o czterysta osiemdziesiątkę, to tutaj sprawa prezentowała się nieco inaczej, nazwijmy to, bo ten samochód trapi wiele usterek. Korozja nie jest jego problemem, tak jak powiedziałem, tym bardziej, że większość elementów jest z tworzyw sztucznych, natomiast problemy zaczynają się na poziomie elektroniki. A sama mechanika też pochodzi nie ze Szwecji, a w dużej mierze z Francji, bo chociażby taki silnik, podstawowy silnik, który tutaj umieszczano, jeden siedem, pochodził właśnie od francuskiego producenta, chociaż był doprawiony przez specjalistów z firmy Porsche. Zwieńczeniem mojej opowieści o designie tego samochodu niech będzie pokazanie Wam grilla. Grill nie znajduje się tu, jak w każdym rasowym Volvo z tamtych lat, tylko tutaj. Tak bardzo nisko i on w założeniu projektanta miał być odwróconym grillem poprzednich modeli. Tutaj są lampy przeciwmgłowe. Jeszcze słowo o światłach. Światła mamy tutaj pozycyjne, tutaj mamy mijania i długie, natomiast to, to jest doświetlanie świateł długich. Można włączyć tylko w przypadku uruchomienia długich świateł. Myślę, że to mogło być spowodowane tym, że na szwedzkich drogach dużo łosi grasowało i żeby jak najbardziej oświetlić sobie drogę, to zastosowano takie rozwiązanie, bo Volvo równa się bezpieczeństwo teraz i w przeszłości, bo w pięćdziesiątym dziewiątym roku na przykład zastosowano po raz pierwszy pasy bezpieczeństwa właśnie w Volvo Amazon. Pod tą maską znajduje się silnik, który Wam teraz pokażę, podobnie jak i specyficzny sposób otwierania. Silnik. Widzicie, jak się otwiera silnik? To znaczy jego klapę. Tak? Albo tak. Dostęp godny Mercedesa. Silniki raczej godne Renault. Tutaj mamy i tak trochę mocniejszy silnik dwulitrowy, czterocylindrowy o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych, który pozwalał rozwijać temu autu sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, natomiast pierwszą setkę uzyskiwało się po niespełna dziesięciu sekundach, po dziewięciu i dziewięciu dziesiątych. To lepiej brzmi marketingowo.
Sama jednostka jest silnikiem bazującym na konstrukcjach Renault, oczywiście z pewnymi modyfikacjami. Były też silniki jeden siedem, jeden siedem turbo i właśnie dwulitrówka. I teraz tak, aby uruchomić te lampy, trzeba przekręcić stacyjkę. W ogóle stacyjka jest podświetlana, jak zauważyliście. O, zapłon włączony i tutaj mamy światło. Bo pozycja nie wymaga podnoszenia lamp, natomiast żeby uruchomić mijania, to trzeba tutaj przekręcić. Chowamy lampy i dalej. Jeżeli chodzi o zestaw wskaźników, tutaj nie ma nic niezwykłego. Prędkościomierz, obrotomierz, wskaźnik paliwa i temperatury cieczy chłodzącej. Tutaj mamy takie klawiszowe włączniki, jak w małym Fiacie, nie przymierzając. Yy, ogrzewanie tylnej szyby, światła przeciwmgłowe przednie, światła przeciwmgłowe tylne, radio, sterowanie wentylacją, prędkością nawiewu, zegarek, który jak zwykle nie działa, światła awaryjne. Tu natomiast mamy doświetlanie świateł długich, o którym mówiłem wcześniej, regulacja położenia yy, świateł, mała nisza, mały schowek. Poniżej znajduje się popielniczka z zapalniczką, no i oczywiście dźwignia zmiany biegów. Tutaj z kolei mamy sterowanie szyb elektryczne, lewa, prawa i lusterek lewe, prawe. Natomiast tutaj mamy mały schowek. No i obcujemy z legendarną trwałością i jakością ze Szwecji. Ten samochód plastiki ma bardzo słabe, chociaż w zasadzie to jest syntetyczna skóra w większości. Plastikowe są elementy tutaj, rączki drzwi są gumowe, a no i tutaj jest trochę plastiku, a cała reszta to jest syntetyczna skóra. Spasowanie tego, te zaczepy, to wszystko się urywa i po prostu tam deska rozdzielcza nie wyglądałaby tak, gdyby właściciel nie podkleił ją yy, od wewnątrz włóknem szklanym połączonym z żywicą. Regulacja foteli jest dosyć bogata. Zobaczcie, tutaj mamy regulację wysokości. Tutaj oparcie bardzo wygodne, nie tu gdzieś, tylko tu. No i tutaj mamy regulację podparcia lędźwiowego. Czuć, działa w porządku. A tutaj mamy otwieranie bagażnika i wlewu paliwa. Bagażnik w tę stronę, natomiast w przeciwną otwieramy bak paliwa. Też chyba w Maździe trzy dwa trzy F było podobne rozwiązanie. No to co? Pokażę Wam bagażnik. Otwieramy bagażnik.
Zobaczcie, to jest powód dla tego, żeby właściciele typowych Volvo patrzyli z politowaniem na użytkowników czterysta osiemdziesiąt. Bagażnik jest mikroskopijny, ma tylko sto sześćdziesiąt jeden litrów pojemności, to jest mniej niż w moim Tico, gdzie jest sto osiemdziesiąt litrów. Chociaż wydaje mi się, że dane niekoniecznie odzwierciedlają zdolności przewozowe obu tych aut. Bardzo ciekawie jest umieszczone dojazdowe koło zapasowe. Trzeba uważać, bo... O! Widzicie? Tutaj jest, a tutaj jest mocowanie tego koła dojazdowego do nadwozia, żeby się nie telepało. Te fotele, tylne dwa fotele, są wyłożone takim samym materiałem jak podłoga bagażnika, bo po prostu się składają i wtedy mamy płaskie, yy, płaską podłogę, żeby zmieścić jakieś większe elementy. A jak jest z tyłu? Klaustrofobicznie, naprawdę tutaj nie jest dobrze. Tutaj jest regulacja oparcia tylnej, tylnego fotela, więc może być bardziej klaustrofobicznie, ale wtedy macie troszeczkę większy bagażnik, albo mniej klaustrofobicznie i trochę mniejszy bagażnik. Między fotelami mamy mały schowek, podłokietnik w zasadzie, no bo wiecie, Szwedzi są raczej oziębli w kontaktach międzyludzkich, więc trzeba jakąś przegrodę. Po lewej stronie od fotela jest mały schowek, gdzie też możemy podręczne rzeczy schować.
Cześć, mam na imię Maciek, czterysta osiemdziesiąt mam kilkanaście lat. Jeżeli chodzi o samochód, urzekło mnie wnętrze, wygląd, prowadzenie samochodu, ogólnie jego cały, cały wygląd i to, jak się prezentuje na ulicy. Jeżeli chodzi o eksploatację, to auto polecam naprawdę wytrwałym. O ile, tak jak Janek powiedział, yy, auto było robione w dobie kryzysu, to wszystkie elementy wnętrza i nadwozia są je-, do, dla tego modelu unikatowe i mechanikę zawieszenia silnika dostaniecie. Jeżeli jednak coś się zepsuje z wnętrza i z zewnątrz, jest problem z dostaniem części czy elementów. W samochodzie w większości pada elektryka. Tutaj można by powiedzieć, że jest to Francuz. Jeżeli coś się zepsuje, coś przestaje działać, to przeważnie pociąga też za sobą czasem inne elementy. Na chwilę obecną muszę uszczelnić wszystkie okna, gdyż auto zaczęło przeciekać. Co do silnika nie mogę mieć zastrzeżeń. Mam auto kilkanaście lat i jeżeli nie zapaliło, to było to z mojej winy. Poza tym prowadzenie, jeżeli chodzi o samą frajdę z jazdy, to jeżeli ktoś nie miał do czynienia z tak małym, z tak zwrotnym autem, będzie naprawdę pod wrażeniem.
No to odpalamy. Zwróćcie uwagę na tę kontrolkę. To jest kontrolka y, sprawdzająca, czy mamy światła stopu. Teraz delikatnie wciśniemy pa-, y, hamulec, czyli jest dobrze, jest sprawnie.
W ogóle te yy, piktogramy są podzielone według pewnego klucza. Tutaj mamy mechanikę silnik, tutaj mamy to, czego nam brakuje, mało płynu spryskiwacza bądź yy, niesprawne żarówki. Tutaj mamy panel odpowiadający za światła, niezapięte pasy i światła awaryjne, niezapięte pasy i niezamknięte drzwi. A tutaj za światła, które w tej chwili mamy włączone. Po tym całym diktum możemy odpalać samochód. Pali pięknie i lecimy. Światła. Światła warto włączać, ponieważ jest też taka kwestia, że dzięki temu mamy lepsze wyczucie przodu. Bo pamiętajmy, że przód nie dość, że jest yy, nisko poprowadzony, to jeszcze kwestia jest kolejna taka, że mamy też bardzo szeroki zderzak. Yy, te szyby mają zastosowanie nie tylko designerskie, ale dzięki temu to nie będzie, dzięki tej szybie nie będzie takiego powiewu, który nas by chciał wydmuchać z samochodu. Więc jest to auto przemyślane, troszkę jak Citroen X M, który też był bardzo przemyślany, nieszablonowo rozwiązane, wiele kwestii było w X M-ie, tutaj może bardziej szablonowo, chociaż też nie do końca. Natomiast te auta zgubiła jakość wykończenia i zwłaszcza elektryka. No, w obu tych autach Citroen jest francuski, natomiast Volvo miało dużo francuskich elementów i to, tak jak powiedział Maciej, po prostu jeżeli chodzi o elektrykę, to to jest Francuz. I jeżeli chodzi o precyzję zmiany biegów, to też jest Francuz. Jedziemy sobie tym Volvem przez ulicę miasta, ale zaraz wyjedziemy na trasę, żeby pochwalić się jego właściwościami jezdnymi. Producent często podkreślał fakt współpracy z dwoma firmami, które miały doświadczenie w budowie samochodów sportowych przy konstrukcji tego auta, czyli Porsche, jeżeli chodzi o dostrojenie silnika, i brytyjski Lotus, jeżeli chodzi o zawieszenie, układ jezdny. Tutaj jest bardzo ciekawa konstrukcja, jeżeli chodzi o przednie wahacze. W ogóle cały mechanizm, układ kierowniczy i układ jezdny jest przymocowany do belki, która jest przymocowana do nadwozia. Auto jest raczej sztywne, no i tego oczekiwalibyśmy od tego samochodu. Natomiast bardzo dobrze podobno siedzi w zakrętach. Yy, Jeszcze tego nie sprawdziłem, bo jedziemy sobie tutaj dosyć powoli, natomiast zaraz wyjedziemy troszkę bardziej na trasę i wtedy będziecie mogli się przekonać, jak to w rzeczywistości jest, a ja razem z wami, albo na odwrót. Auto jest niskie, tak jak powiedziałem, więc to też wpływa dobrze na prowadzenie, powinno wpływać dobrze, a jak jest w rzeczywistości? Cóż, teraz mamy rondo, wjeżdżamy w nie.
Auto się, jak widzicie, nadmiernie nie przechyla. Tutaj francuskich genów nie uświadczycie. No i bardzo dobrze, bo tak jak powiedziałem, to co jest fajne w dużych limuzynach, niekoniecznie w takim aucie a la coupé byłoby rzeczą pożądaną. No i mamy teraz y, teren zabudowany. Nam się skończył, wyjeżdżamy z miasta, drugi bieg, dwa tysiące trzysta obrotów na minutę, gaz w podłogę. No i już teraz już nie chcę, tak przy pięciu tysiącach on już nie bardzo chce się kręcić. To jest jednak silnik, który się fajnie zbiera z dołu, ale niekoniecznie jest to auto, które yy, korci nas tak jak Włoch, żeby go przycisnąć, docisnąć. Nie, tutaj tego nie uświadczymy. Natomiast jeżeli chodzi o cichość tego samochodu, jest naprawdę cicho. Też opór powietrza w tym wydatnie pomaga, e, chociaż auto ma już trochę lat i kilometrów na liczniku. Widoczność jest całkiem dobra. Nawet te małe lusterka mi osobiście nie przeszkadzają. I zobaczymy, no ale jest nisko, więc musimy sobie też brać na to poprawkę. Jeżeli chcemy jakieś manewry wykonywać, to trzeba wiedzieć, że o, nasz samochód z odcinka Fiat Tipo jechał. Jedziemy. Sprawia wrażenie szerokiego, takie przysadziste, fajnie się dzięki temu prowadzi, no ale też pewne ograniczenia są. Ogólnie myślę, że to jest auto dla ludzi, którzy po prostu nie boją się ubrudzić rąk, chętnie postudiują schematy instalacji elektrycznych, ale za to będą się cieszyć takim nietuzinkowym samochodem. No bo tak jak powiedziałem, osiemdziesiąt tysięcy wyprodukowano, może nawet trochę mniej, siedemdziesiąt sześć, więc to jest auto unikatowe już teraz nawet w Szwecji. Są duże fan kluby, jeżeli chodzi o Francję tego samochodu na przykład, tam jest doceniany, no bo tak jak powiedziałem, ma geny francuskie i tego się nie wyprze. Holenderskie, szwedzkie, był wytwarzany w Holandii, zaprojektowany przez Holendra. Pomysł i realizacja była jednak pod kierownictwem Szwedów. W związku z tym to jest auto, które łączy w sobie całą Europę. A jak to połączenie powstało? Cóż, o tym napiszcie w komentarzach, jak uważacie, czy to jest samochód, który Was przekonuje. Mnie jak najbardziej cieszy fakt, że mogłem go przetestować. Jakkolwiek mówię, no, fajnie się prowadzi, ale liczba wyrzeczeń, które trzeba podjąć, aby nim jeździć, dla mnie jest zbyt duża. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dzięki za uwagę i jeszcze raz pozdrawiam Maćka i życzę mu dużo wytrwałości, aby tym samochodem jeździł jeszcze długie kilometry i wiele lat bezawaryjnie. W miarę bezawaryjnie, na ile się to da. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!